Dzisiaj świat chce pozbyć się prawdy o jedynym, jednym Bogu. O tym, że nie ma innych bogów. O tym, że Bóg Jahwe w trzech osobach jest jednym i jedynym Bogiem. W trzech osobach, czyli Ojciec, Syn Jezus Chrystus i Duch Święty. Dzisiaj ta prawda jest atakowana na świecie. Dzisiaj ta prawda, wiecie, jest atakowana w taki sposób, że chcą usunąć tą prawdę, chcą ją zablokować, chcą, aby ludzie nie słyszeli o tej prawdzie, chcą, wiecie, szatan chce, aby ludzie albo nie wierzyli w Boga, albo chce, powiedzmy, ludzi okłamywać w taki sposób, żeby ludzie sobie myśleli, że jest kilku bogów. Albo powiedzmy, no nie wiem, że nie ma Boga, że po prostu, że wszystko się, wiecie, tak po prostu pyk, o, samo stworzyło. Szatan by chyba tak chciał najbardziej, ale właśnie jemu to się nie udało i się nie uda się skreślić prawdy o jedynym, jednym Bogu Jahwe. I chcę wam powiedzieć, że będę bronił tej prawdy, że jest tylko jeden, jedyny prawdziwy Bóg, który nas stworzył i który nas zbawił na krzyżu, dając nam nowe życie w pełni, dając nam życie wieczne. I wiecie, Bóg poszedł na krzyż, aby oczyścić nas z grzechów, abyśmy mieli odpuszczenie grzechów, odpuszczenie win. Wiecie w kim? W Jezusie Chrystusie, który jest Bogiem i jest człowiekiem. Wiecie, są ci, którzy pytają się, jak to Jezus jest Bogiem? Przecież jest człowiekiem, tak? Miał ciało. I tutaj jest odpowiedź z Ewangelii. Bóg stał się człowiekiem i przyjął ciało z Maryi, dziewicy. I chcę wam powiedzieć tak, że Bóg ma naturę, że Jezus ma naturę boską i ma naturę ludzką, bo stając się człowiekiem przyjął ludzką naturę. Przyjął ludzką naturę. Tak? Stał się człowiekiem i przyjął ludzką naturę. Bóg przyjął ludzką naturę, stając się człowiekiem, aby nas zbawić, aby pójść za nasze grzechy na krzyż. I to uczynił, zbawił nas. I w Jezusie właśnie, czyli w Bogu, mamy życie wieczne.